Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w piątek, w ostatni, ostatnim przeglądzie w tym tygodniu. Drodzy Państwo, zanim zaczniemy, to zacznijmy oczywiście od formalności. Pamiętajcie o ryzyku. Handel instrumentami finansowymi wiąże się z wysokim poziomem ryzyka, który może być, który może być nieodpowiedni dla wszystkich inwestorów. Proszę również pamiętać, że treść tego webinaru przekazuje jedynie informacje ogólne, które nie powinny być traktowane jako porada handlowa czy też oficjalna rekomendacja. Dobrze, drodzy Państwo, mamy w kalendarzu szesnastego czerwca, to piątek, a to oznacza, że mamy Dzień Trzech Wiedźm. Pewnie osoby, które na rynku są już dłużej, doskonale wiedzą, z czym się to wiąże, albo inaczej, z czym to się może wiązać. Natomiast dla osób początkujących przypominam, że Dzień Trzech Wiedźm to jest popularne określenie trzeciego piątku każdego ostatniego miesiąca kwartału i to jest moment, w którym wygasają kontrakty terminowe na indeks, opcje i na akcje. I to oznacza, że inwestorzy, którzy chcą zrolować swoje pozycje na kolejne, na kolejny kontrakt, muszą zamknąć obecną pozycję i otworzyć z czasem później nową. No i to oczywiście powoduje pewne konsekwencje, to, to znaczy, że część inwestorów chce w ten dzień maksymalizacji, szczególnie w ostatnich godzinach handlu, maksymalizacji ceny, oczywiście osobom, które zależy na wzroście cen instrumentów bazowych, no a osoby, które chcą, aby cena na zamknięciu była jak najniższa, to oczywiście również czynią pewne wysiłki, żeby tak się stało. I to oczywiście w teorii powinno powodować podniesioną zmienność, a zwykle, a, a oczywiście czy to będzie zmienność w górę, czy w dół, to jest sprawa drugorzędna. Nas interesuje fakt, że zmienność w tym okresie, szczególnie na, na końcu sesji, może być nieco wyższa. Tak się nie zawsze dzieje, bo ostatnio akurat to chyba, chyba tak, tego wykresu finalnie nie wkleiłem, ale widziałem, że, że że nie zawsze zmienność w ten dzień Trzech Wiedźm jest wyższa niż w każdy, niż w inny zwyczajny piątek miesiąca. No, tak czy inaczej warto mieć to na uwadze, szczególnie, szczególnie w przypadku, kiedy macie jeszcze jakieś, jeszcze jakieś otwarte pozycje. Dobrze, drodzy Państwo, przejdźmy sobie do wykresów po tym krótkim wprowadzeniu. Jak zawsze proszę o chwilę cierpliwości, bo potrzebuję zawsze chwili, żeby włączyć disclaimer. Niestety z racji technicznych ja go nie mogę włączyć przed uruchomieniem webinaru, więc to zawsze chwilkę musi niestety potrwać, a wymagania są takie, że, że to ostrzeżenie musi być dla Państwa bardzo widoczne, więc proszę o sekundkę. Dobrze, platforma powinna być dla Was widoczna. Widziałem pytanie o gaz naturalny i ropę. Brent. Gaz się dziś pojawi, o, o ropie w zasadzie mówiliśmy wczoraj i wiele się nie zmieniło, ale w niedzielę powiem kilka słów również fundamentalnie, więc, więc zapraszam w niedzielę, jeśli chodzi o ropę, a o gazie zaraz sobie powiemy. Dobrze, no zacznijmy sobie od, tym razem od Nasdaqa, a nie od S and P, a to dlatego, że cena Nasdaqa dotarła do strefy, w której, którą zakładałem jako potencjalny ruch tego aktualnego impulsu wzrostowego. To oczywiście, podobnie jak wczoraj w przypadku S and P, co podkreślałem, nie oznacza, że spodziewam się spadków. Zdecydowanie nie, szczególnie, że spójrzcie, jeśli chodzi o wskaźnik M A C D, ponownie mamy prowzrostowy układ, czyli też z tej strony nie ma żadnych oznak słabości trendu wzrostowego, ale jeśli chodzi o R S I, no to spójrzcie, ponownie weszliśmy do strefy wykupienia, wykupienia, no i spójrzcie, są to poziomy już wyraźnie powyżej poziomu siedemdziesięciu punktów, który jest taką przyjętą standardową granicą, jeśli chodzi właśnie o strefę wykupienia. Oczywiście w przeszłości wskaza-, wskazania R S I potrafiły osiągać znacznie wyższe, czy nie znacznie, wyższe wartości, o, to będzie lepsze określenie, więc też nie należy traktować tego jako już sygnał do korekty, a raczej, a raczej pewnego rodzaju delikatne ostrzeżenie. Z tym, że jak na razie tutaj ani z świec po dojściu do tej strefy jak na razie nie ma żadnych sygnałów świecowych, a w ogólnym ujęciu dla mnie cały czas jest pan obowiązuje ruch wzrostowy, mamy hossę, więc też, więc też raczej poczekałbym na fakt, kiedy ta korekta się wydarzy i szukałbym miejsca do zajęcia pozycji długich po wystąpieniu sygnału z powrotem do powrotu do, do trendu, niż na siłę w tym momencie próbował rozgrywać tu jakieś korekty. Co ciekawe, spójrzcie, no wreszcie obudził się rynek obligacji i wczorajsza sesja wreszcie przyniosła wyraźne wzrosty, jeśli chodzi właśnie o rynek obligacji. O korelacji tych dwóch instrumentów mówiłem już kilkukrotnie. Dobrze, jeśli chodzi o gaz naturalny, który miałem tutaj przygotowany, no wczorajsza sesja y, faktycznie może przybliżać nas do, do, czy utwierdzać nas w przekonaniu, że faktycznie ta strefa wsparcia w pobliżu mniej więcej nieco ponad dwóch dolarów jest tą strefą, która będzie wyznaczać już to dno i które w wakacje nie zostanie przebite. Wiemy, że wakacje, szczególnie mając na uwadze ubiegły rok, to był moment, w którym te obawy były największe, ponieważ no, ten najbardziej nieprzewidywalny czynnik w postaci pogody w jesieni i w zimie no, dawał ogromne pole do spekulacji, że, że, że tego gazu może, mówiąc kolokwialnie, braknąć albo jego cena może być bardzo wysoka, wysoka. No i to oczywiście powodowało ogromną zmienność, zmienność, która dawała podstawy, podstawy do ogromnych ruchów wzrostowych. Ja przygotowałem na koniec tego miesiąca, czyli na bodajże to będzie dwudziestego siódmego czerwca we wtorek, dedykowany webinar odnośnie gazu, dlatego że widzę pewne zmiany, które moim zdaniem stworzą pewny fundament pod może nie powtórkę aż tak silnego ruchu wzrostowego, ale wydaje mi się, że możemy mieć w wakacje i we wczesną jesienią ponownie bardzo mocny ruch w górę, przy oczywiście spełnionych pewnych warunkach w ramach pewnego scenariusza, o którym oczywiście właśnie na tym webinarze opowiem, więc z góry już odsyłam na stronę Admirals. W przyszłym tygodniu będzie webinar o metodzie Wyckoff'a, a, a w kolejny wtorek, czyli dwudziestego siódmego będzie to właśnie webinar poświęcony ga-, gazowi, gazu naturalnemu. Mam nadzieję, że dobrze odmieniłem. Wybaczcie. Dobrze, jeśli chodzi o sytuację techniczną, wracając, to tak jak Pewnie stali widzowie pamiętają, wskazywałem tu, że przydałby się jasny sygnał świecowy, żeby stwierdzić, że to jest ten moment odbicia, bo dopuszczałem opcję, że będzie jeszcze jedno pociągnięcie i wyrównanie i mniej więcej, i mniej więcej odbicie potencjalne z poziomów jak poprzednio, czyli nieco niżej niż miało to miejsce aktualnie. No tak się nie wydarzyło, to się zdarza i rynek, mówiąc kolokwialnie, wczoraj odjechał. Jeśli chodzi o potencjalne dołączenie do ruchu wzrostowego teraz, byłbym ostrożny i to nie dlatego, że rynek nie może pojechać do góry, że nie ma przestrzeni. Wydaje mi się, że tej przestrzeni jest bardzo, ale to bardzo dużo w nawiązaniu do tego, co mówiłem przed chwilą, z tym, że wymagałoby to postawienia bardzo szerokiego stop lossa, więc jeśli szukać jakichś sygnałów wzrostowych, to na niższych interwałach, no i pytanie, gdzie może pojawić się potencjalny opór. I wydaje mi się, że w pierwszej kolejności powinniśmy oczywiście, tutaj nie ma żadnej filozofii, obserwować ten, ten poziom, już sobie go narysujemy. I kto wie, być może tutaj dojdzie do jeszcze jednej reakcji spadkowej, która, która wywoła jeszcze jeden impuls. Natomiast, tak jak mówiłem, powoli będę fundamentalnie zmieniał swój nastrój na gazie na prowzrostowy, ale o tym, o tym już niedługo w trakcie webinaru. Jeśli chodzi o inne surowce, to dziś chciałbym spojrzeć jeszcze raz na metale, dlatego że dzieją się tutaj bardzo ciekawe rzeczy. Spójrzcie, to jest przykład i idealna wizualizacja tego, na co często zwracam uwagę, żeby nie analizować świec, które się tworzą. Wczoraj w trakcie naszego webinaru wykres srebra wyglądał zupełnie inaczej, ponieważ ta świeca była w całości czerwona, czyli nie było w ogóle dolnych cieni i wyglądało to na wybicie formacji flagi i zapowiedź kontynuacji dalszych spadków. A tu proszę, wieczorem cena srebra wyraźnie zwyżkowała, no i skończyło się to, pin zakończył, e, zakończył się dzień świecą typu pin bar, czyli świecą prowzrostową. Ona oczywiście nie występuje na lokalnym dołku, więc też nie jest to, nie jest to sygnał świecowy i, i dlatego też nie, nie traktuję tego jako sygnału wzrostowego. Pamiętajcie, sygnały typu właśnie pin bar, objęcia hossy, to są sygnały, które traktuje się jako sygnały wzrostowe, kiedy występują na lokalnych dołkach, lokalnych, na jakichś poważnych poziomach wsparć. W tym przypadku takiego poziomu nie ma. Natomiast jeśli chodzi o dalszy, dalsze losy srebra, w tym, przy tym momencie jestem, szczerze mówiąc, lekko zdezorientowany i nie mam tutaj jasnego scenariusza i wydaje mi się, że, że możliwy jest dalszy scenariusz konsolidacji, to tak powiem w bardzo ogólny sposób. Natomiast spójrzcie na platynę. Platyna, która przez też wiele tygodni nam towarzyszyła właśnie w kontekście cen srebra, ponieważ jeśli chodzi o cenę platyny, to w ostatnich tygodniach ona była niemalże jeden do jednego opóźniona względem srebra, ponieważ również mieliśmy podwójny szczyt, również mieliśmy wybicie, retest i dojście do celu tej wynikającego, celu wynikającego z tej formacji i pojawia się odbicie. I gdybyśmy nanieśli sobie kalkę na srebro, to wszystko dzieje się w opóźnieniu o dobre kilkanaście dni. No i spójrzcie, jak to wygląda teraz. Ruch spadkowy został, czyli ten cel, spadko-, cel ruchu spadkowego został zrealizowany. To oczywiście nie gwarantuje odbicia, ale pojawiły się sygnały świecowe w postaci właśnie tej wczorajszej świecy, szczególnie na interwale H cztery jest to widoczne. Spójrzcie, mieliśmy piękne objęcie hossy. I tu również, zanim będę kreślił jakieś długoterminowe scenariusze, tu również na ten moment wydaje mi się, że najbardziej prawdopodobnym scenariuszem jest, jest właśnie też konsolidacja pomiędzy tymi zaznaczonymi strefami. Jeśli chodzi o Bitcoina, to tu cały czas powoli ten scenariusz spadkowy się realizuje. Oczywiście zmienność pozostawia wiele do życzenia, ponieważ są to niewielkie zmiany, jeśli chodzi, jeśli, jak na standardy właśnie największej kryptowaluty, ale cały czas sentyment wyznacza ta formacja głowy z ramionami, którą, a w ramach której linia szyi została wybita, no i po reteście takim też nieco wątpliwym, ale jednak spadki przyspieszyły i jak na razie dla mnie obowiązuje sentyment spadkowy z celem do poziomu mniej więcej dwóch i pół tysiąca dolarów. Jeśli chodzi o pary walutowe, do których teraz przejdziemy, spójrzmy sobie na parę dolar do polskiego złotego, dlatego że spójrzcie, mamy to, czego, czego oczekiwałem, czy co, na co liczyłem w niedzielnym przeglądzie, czyli mamy zdecydowane wybicie tego lokalnego poziomu wsparcia i to zrobione w sposób zdecydowany, ponieważ wczoraj mieliśmy mocną świecę, która zanegowała to odbicie. No i przepraszam, przepraszam, przedwczoraj mocną świecę spadkową, no a wczoraj mieliśmy pogłębienie tych spadków i jeszcze z potwierdzeniem siły podaży, które przejawia się właśnie tym długim górnym cieniem, który pokazuje, że najprawdopodobniej to, to wsparcie zmienia swój charakter na opór. No a w takim razie, gdzie widzę cel dalszych impulsów spadkowych? No tak w pierwszym, na pierwszy rzut oka, patrząc na ostatnie, na wcześniejsze zachowanie kursu dolara do polskiego złotego, wydaje się, że poziom poniżej czterech dolarów i to dosyć głęboko, bo w, w pobliżu trzech, trzech dolarów, przepraszam, trzech, trzech złotych i dziewięćdziesiąt czterech groszy za jednego dolara jest technicznie takim pierwszym intuicyjnym um, miejscem. Zobaczymy, czy, czy rynek będzie mieć wystarczająco siły, żeby zepchnąć kurs właśnie do, no, do tak niskich poziomów. To będą poziomy, które ostatni raz mieliśmy dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli naprawdę bardzo dawno temu, w zupełnie innym świecie, świecie bez wojny. A tak jak wielokrotnie wspominałem, liczyłem się z tym, że polski złoty będzie mieć swego rodzaju premię wojenną, takie ciągłe, sta-, stałe obciążenie, które w wycenie waluty będzie powodować właśnie cały czas te kilkanaście groszy słabsze, słabszą, będzie, będzie powodować obniżenie wartości złotego o te kilkanaście groszy właśnie z racji na cały czas duże zagrożenie. No ale może faktycznie dla rynku już z tej perspektywy dla naszego kraju nie ma żadnych zagrożeń, szczególnie mówię w kontekście ustalania ratingów, które są potem wyznacznikiem, ile kapitału do naszego kraju płynie, czy jakie biznesy się u nas lokują. Dobrze, i zakończmy spojrzeniem na pary z jenem, a to dlatego, że dziś w nocy decyzję odnośnie polityki monetarnej podał Bank Japonii. Prezes zdecydował się, czy Bank Japonii zdecydował się na utrzymanie aktualnych warunków. Utrzymano zarówno wysokość stóp procentowych, jak i też wysoko, jak też maksymalne pasmo wahań dla japońskich obligacji. I nie ma tu większego zaskoczenia, dlatego że wskazywałem Wam, że jak na razie te warunki, które muszą zostać spełnione, żeby Bank Japonii zmienił swój, zmienił swój, zmienił mm, założenia swojej polityki, nie zostały spełnione ani jeśli chodzi o inflację i również, również jeśli chodzi o warunki z rynku pracy. Oczywiście mam na myśli wzrost wynagrodzeń. I pojawiły się pierwsze komentarze, że być może dotychczasowe szacunki Banku Japonii odnośnie inflacji były zaniżone i na kole-, w kolejnych Bardzo Państwa przepraszam, mam jakiś remont pod sobą, proszę wybaczyć. Tak czy inaczej, jeśli chodzi, kończąc temat Japonii, bo szerzej o tym powiem w weekend, natomiast ekonomiści właśnie spodziewają się, czy wskazują, że prognozy Banku Japonii odnośnie inflacji mogą być zaniżone i w nowych projekcjach Banku Japonii, które poznamy za kilkanaście dni, te projekcje inflacyjne zostaną podniesione w górę, a to spowoduje, że ryzyko zmiany polityki na lipcowym posiedzeniu znacznie wzrośnie. Oczywiście nie mówimy tu o wysokościach stóp procentowych, tylko przede wszystkim zmianie tych, tych dopuszczalnych pasm wahań, jeśli chodzi o rentowność japońskich obligacji, co będzie mieć oczywiście ogromny wpływ na wartość jena. I jeśli chodzi o czysto techniczne spojrzenie, no to jen, jen wyraźnie słabnie, zarówno względem euro, jak i względem funta brytyjskiego. Tutaj ta słabość, funt, funt, słab, słabość jena jest wybitnie widoczna. W tym momencie ze strony wskaźników, ani tym bardziej ze strony świec nie ma żadnych oznak do korekty, chociaż spójrzcie, jeśli chodzi o R S I, no to spójrzcie, już wartość R S I osiągnęła osiemdziesiąt jeden punktów w historii. W historii bardzo rzadko, patrząc na wykres D jeden od dwa tysiące siedemnastego roku, to tak naprawdę, aż to teraz przy Państwu sprawdzę, no tylko w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w marcu te wartości były podobne, ale spójrzcie, wcale to nie oznaczało głębszej korekty, a jedynie jakieś niewielkie ruchy o kilkadziesiąt czy kilkaset pipsów. Dobrze, drodzy Państwo, dziękuję Państwu za uwagę. Słyszymy się w niedzielę o dwudziestej, a osoby, które w weekend odpoczywają, to zapraszam na przegląd we wtorek o dziewiątej piętnaście. Do usłyszenia.